Nazywam się Łukasz Chajec i jestem pracownikiem na Wydziale Nauk Przyrodniczych oraz jednocześnie członkiem Zespołu Histologii i Embriologii Zwierząt. W naszej pracy naukowej interesujemy się zagadnieniami z zakresu szeroko pojętej biologii komórki, histologii oraz embriologii porównawczej zwierząt bezkręgowych oraz kręgowców, takich jak pierścienice, wije, skorupiaki, owady, niesporczaki czy gady. Dlatego z pasją prowadzimy badania związane m.in. z budową gonad oraz gametogenezą u wybranych grup bezkręgowców, ze szczególnym zwróceniem uwagi na formowanie się zespołów komórek płciowych w trakcie tego procesu, strukturą kapsuł jajowych u niesporczaków oraz procesami encystacji u tychże zwierząt, organizacją układu pokarmowego bezkręgowców, a także rolą komórek macierzystych w organogenezie, procesach regeneracyjnych oraz gametogenezie zwierząt i rolą śmierci komórkowej w kształtowaniu tkanek i narządów bezkręgowców i kręgowców. Ponadto zajmujemy się embriogenezą gruczołów dokrewnych i narządów zmysłów gadów, a także embriogenezą pokrycia ciała u zarodków tychże kręgowców. Prowadzimy badania strukturalne oraz ultrastrukturalne z wykorzystaniem technik transmisyjnej i skaningowej mikroskopii elektronowej, mikroskopii fluorescencyjnej i konfokalnej, mikroskopii świetlnej, które wzbogacane są reakcjami immunocytochemicznymi i histochemicznymi. Dzięki pracy na Wydziale Nauk Przyrodniczych mamy okazję do dzielenia się wiedzą ze studentami na kierunkach biologia i biotechnologia, prowadząc liczne zajęcia, jak i projekty naukowe z zakresu histologii i biologii rozwoju zwierząt. Zajęcia te pozwalają studentom zdobyć nie tylko teoretyczną wiedzę z zakresu wspomnianych wcześniej zagadnień, ale przede wszystkim zdobyć umiejętności praktyczne związane z wykorzystaniem różnych technik badawczych w laboratoriach naukowych. Prowadzone przez nas kursy pozwalają studentom zdobyć niezbędne umiejętności z zakresu badań z wykorzystaniem transmisyjnej mikroskopii elektronowej, mikroskopii fluorescencyjnej czy też technik immunocytochemicznych.